Słychać cię, Jola.
Witam, jestem alkoholikiem, mam na imię Grzegorz.
Cześć Grzegorz, witamy.
Czyli alkoholik i Al-Anon w jednym domu, <laughs> tak jak temat. Yy, może najpierw zaczniemy, może najpierw Grzegorz, ty zaczniesz jako yy, alkoholik, a później ja. Proszę.
Jestem alkoholikiem, mam na imię Grzegorz. Hmm. Pierwszy raz uczestniczę w ogóle, w, znaczy nie, no były takie epizody uczestniczenia w tak zwanym meetingu online, ale pierwszy raz od dłuższego czasu uczestniczę, raz tylko dwa razy w pandemii czy trzy uczestniczyłem i powiem szczerze, taka forma meetingu nie odpowiada mi. Słychać mnie dobrze? Dobrze, dziękuję. Jestem alkoholikiem, mam na imię Grzegorz. Krótko powiem o sobie. Mam pięćdziesiąt siedem lat. Jesteśmy w małżeństwie trzydzieści siedem lat, mamy dwójkę dzieci, syna trzydzieści siedem lat, córkę trzydzieści cztery. Obecnie mieszkamy w domu czteropokoleniowym, jest moja teściowa, jesteśmy my, jest córka z trójką dzieci, czyli trójka wnucząt koło nas. Nie piję alkoholu od dwudziestu jeden, ponad dwudziestu jeden lat. Cały czas uczestniczę w meetingach. Moja droga zaczęła się w wieku moim trzydziestu sześciu lat, trzydzieste szóste urodziny obchodziłem już powiedzmy suche były, suche były. W moim życiu się zadziało tak, że bardzo wcześnie straciłem mamę, później w wieku siedmiu lat, później zginął brat za rok. Wychowywałem się z ojcem, który nadużywał alkoholu, może i powiem, był alkoholikiem. Były rozhuśtane emocje, nie wiadomo było, co jest dobre, co jest złe. I tak się wychowywałem. Cały czas sobie przyrzekałem, że nigdy w życiu nie ruszę alkoholu, ale pod koniec gdzieś szkoły podstawowej odkryłem tego czaru wina La Patique i znalazłem coś, co dawało mi poczucie wartości, coś, co zmieniało moją świadomość. I tak zacząłem przez to życie powolutku wkraczać z alkoholem.
W szkole średniej były już epizody takie, <clears throat> które wskazywały, że, że to już jest uzależnienie. Na, ten, na dzień dzisiejszy, tak mówię, w ten czas tego nie, tak nie odbierałem. Bardzo szybko się ożeniłem w wieku dwudziestu lat, zawiązali, założyliśmy rodzinę. W, tra-, w czasie wojska przyszedł na świat syn. Wróciłem z wojska. Pokrótce powiem, pamiętałem jak, pamiętałem, jak przebierałem pieluchy w nocy mojego syna i później się ocknąłem, jak mój syn miał szesnaście lat. Alkohol wkroczył w moje życie, miałem bardzo dobrą pracę, nikt nie zwracał uwagi, że, że piję, oprócz mojej małżonki. W pracy było przyzwolenie na picie. Bardzo dużo jeździłem pod wpływem alkoholu. Miałem dwa wypadki samochodowe. Jednym malucha, malucha skasowałem. Tylna klapa do odzysku, tylna klapa do odzysku. Napisał pan z P Z U. I przyszedł taki okres w moim życiu, gdzie zapragnąłem, tak jakby te marzenia dziecinne, zapragnąłem nie pić. A jeszcze wspomnę, że mieszkamy na wsi, mieszkamy na wsi. Mieliśmy, posiadamy gospodarstwo rolne i utrzymywałem, i też pracowałem. I tak jakby pogubiłem sens życia, nie znalazłem sensu, celu życia i stanąłem przed takim dylematem, przychodziły myśli samobójcze, co z tym fantem zrobić dalej. No i tak się zadziało, Bóg, Bóg odpowiedział na moje jakieś prośby, na moje modlitwy. I pod wpływem amoku pijackiego zadzwoniłem do mojego kuzyna, żeby mnie zabrał, żeby mnie odizolował. Nie wiedziałem, co to jest detoks, nie wiedziałem, co to jest choroba alkoholowa, nie, nie, w ogóle nie, nie wiedziałem, czy jest jakieś... O klubach abstynenta słyszałem jedynie, o, o klubach abstynenta. Ale Pan Bóg ma swoje drogi i tak się zadziało, że na vis-a-vis mojego kuzyna mieszkał kolega, mój przyjaciel dziś, który nie pił osiem lat na tamten moment.
I jak wytrzeźwiałem rano, padło pytanie, czy chcę porozmawiać z kimś, kto nie pije. Wyraziłem na to zgodę. To był trzynastego lutego dwa tysiące pierwszego roku. Od tamtej pory utrzymuję abstynencję. Przeszedłem detoks, przeszedłem terapię i uczestniczę w meetingach. Bardzo dużo, bardzo dużo rozmawiałem właśnie z tym moim kolegą na samym początku. On jest dużo starszy ode mnie, ma, ma też syna w moim wieku, dwóch synów mają, troszkę młodszych ode mnie. I bardzo dużo na początku z nim rozmawiałem, tak jakby mogę powiedzieć, że był moim takim sponsorem. Na dzień dzisiejszy sponsora nie posiadam. Programu, tak jak tu słyszałem z tym ołówkiem z dzisiejszych refleksji, nie przerobiłem. I tyle bym chciał powiedzieć na początek. Dziękuję.
Ja mam na imię Jola, jestem z Al-Anon. Dodam, tak jak <clears throat> tu Grzegorz mówił, no mieszkamy na wiosce całe życie i to postrzeganie alkoholizmu na wiosce jest zupełnie inne. Było ogólne przyzwolenie, więc ja jako ta współuzależniona czy osoba z drugiej strony, to tak naprawdę nie miała żadnej pomocy, nie miała żadnego wsparcia, żeby cokolwiek zrobić i cokolwiek powiedzieć, że to jest problem. Mój ojciec też pił, też pochodzę z rodziny alkoholowej, więc tak naprawdę o życiu bez alkoholu nie wiedziałam nic. Taką weszłam w dorosłość, tak założyła, założyłam rodzinę i, i tak funkcjonowałam. Dopiero gdy rzeczywiście Grzegorz podjął kroki do leczenia siebie, zaproponował mi, żebym też poszła na terapię, później się dowiedziałam o meetingach Al-Anon. No i zaczęła się nasza wspólna droga, każdy z osobna, ale jednak w jednym czasie wspólna. Nie jest to łatwa droga. W Al-Anonie zobaczyłam, że tak naprawdę, gdzie uważałam przez dotychczasowe życie do Al-Anonu, że całe zło, wszystko to, to była wina właśnie mojego męża, że pił, że, że jego to jest przyczyną. Nie widziałam swoich błędów, nie widziałam swoich <clears throat> Tych rzeczy, prowokowań, tych wszystkich rzeczy, które były z mojej przyczyny. W Al-Anonie zobaczy, poprzez program, doświadczenia inne, zobaczyłam, że to tak nie jest, że nie jest wina jednostronnie, że moje nastawienie, moje działanie też są złe. I zaczęłam zmieniać. Jak zaczęłam zmieniać, zobaczyłam też, że obok mnie żyje nie ten mąż, który do tej pory był, nie ten człowiek, zupełnie inny. We swojej wspólnocie zaczął się zmieniać, nie pasowało mi to, brakło mi kozła ofiarnego, brakło mi człowieka, na którego mogę zrzucić winy, bo po prostu już nie pozwalał na to. A ja, wiedząc, że <laughs> program jest podobny, że nie mogę tego robić. Zaczęła się nasza wspólna droga, wspólna, bo yy, jednocześnie chodzimy na grupy, jednocześnie w tym samym czasie. Yy, uczę się zmieniać, uczę się yy, patrzeć yy, inaczej, yy, dostrzegać wiele rzeczy, więcej yy, yy, widzieć, że, że ja też mam niedoskonałości. I tak naprawdę jest to ciężka droga. W wiosce jest, wioska jest około pięćset osób, dosyć duża wioska i tak naprawdę we wspólnocie jesteśmy my tylko. Nie ma takiego ogólnego przyzwo- przyzwolenia, może nie, akceptacji na to, że ktoś nie pije. Ale staramy się nie ukrywać, mówić. Dzisiaj nie obchodzi mnie i pewnie Grzegorza też, że czy ktoś się naśmiewa, czy, czy jakieś. Dzisiaj podnoszę, mam podniesioną głowę, dzisiaj mogę powiedzieć, bo się nie mam czego wstydzić. Dom jest trzeźwy, ojciec zmarł, alkoholu nie ma. Jeszcze tak pamiętam, że Grzegorz chyba dziesięć lat albo więcej miał trzeźwości i mój ojciec, w którym mieszkam w domu, pił. Był trzeźwy i, i czynny alkoholik. Dwa światy, ale to było dla mnie też takie porównanie, że właśnie do czego doprowadzi nierobienie nic. Moja mama żyje i widzę, jeżeli ja nic nie będę sobą robić, to dojdę do takiego myślenia, jak moja mama miała, bo już dzisiaj ma trochę inne myślenie z choroby. Także nasz, ciężka jest droga, trudna jest droga, bo ona polega na pracy nad sobą. Ale to jest jedyna droga, której, którą po prostu będę realizować, bo już wszystkie inne zawiodły. Wszystkie inne nie przyniosły takiego efektu jak ta droga. To też ja na tyle. Dzięki. Czy jeszcze chciałbyś coś dodać? Może jakieś pytania? Może ktoś chciałby coś dopytać?
Dziękuję, Jolu, dziękuję, Grzegorz.